Witajcie, moi drodzy. Już wielkimi krokami zbliża się do nas dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. trzydziestego pierwszego stycznia orkiestra zagra w całej Polsce. Ta dobroczynna organizacja czyni wiele dobra i ja przyłączam się do nich również. Dzięki sztabowi z Nowego Stawu zostałam zaproszona do tego, aby wystawić jakiś przedmiot od siebie na licytację. Licytacja ma miejsce na Allegro, dlatego zostawiam Wam tutaj w całych tych stories link do um, bluzy, którą wystawiłam na licytację dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Um, cały koszt będzie przekazany właśnie dla tej organizacji i pójdzie na cele dobroczynne. Dlatego bardzo Was zachęcam do licytowania i opowiem trochę o bluzie, która jest dla mnie bardzo specjalna. Tak więc jest to moja bluza, bardzo spersonalizowana bluza dla organizacji Nie ma Ziewania, organizacji, w której miałam przyjemność brać udział wiele lat temu z moimi przyjaciółmi, w której zaprojektowałam logo, które jest właśnie na plecach i dla której również zaprojektowałam tę bluzę. Bluzy są specyficzne, ponieważ każdy z nas miał swoją bluzę, więc ta jest jedna, jedyna taka z ksywą, moją ksywą afro tutaj na przodzie. Miałam ją ze sobą na wielu właśnie takich różnych sportowych wyjazdach, więc jest ona dla mnie mocno sentymentalna i mam nadzieję, że ktoś, kto ją wylicytuje, będzie o nią dbał. Generalnie ona jest w ogóle bardzo zadbana, więc jest w bardzo dobrym stanie. Jest mała, bo jest eską, ale może komuś się przyda i spodoba i dzięki temu wesprze organizację Jurka Owsiaka. Ja przy okazji również chciałabym pozdrowić Nowy Staw, wszystkich mieszkańców. Ściskam Was, wysyłam Wam całusy i trzymam kciuki za jak najlepszy, jak najbardziej gorący dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.